Po raz siedemnasty zorganizowaliśmy to wydarzenie. Jest ono jednym z największych tego typu wydarzeń w Polsce. W tym roku myślę, że pod względem liczby wystawców należy ono do rekordowych w całej historii realizacji Mazowieckich Dni Rolnictwa. W ciągu tych dwóch dni odwiedziło nas kilkadziesiąt tysięcy osób, rolników, mieszkańców Mazowsza, nawet tych niezwiązanych z rolnictwem. Ponad pięciuset wystawców zaprezentowało swoją najnowszą ofertę handlową.
Meanwhile, the music's going on. You know, there's a guitar player and keyboard player and harmonium player, and they're all chanting, and I'm talking into her ear. And so I started toning in different places in her body, and she eventually started pointing to all, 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 all the
Meanwhile, the music's going on. You know, there's a guitar player and keyboard player and harmonium player, and they're all chanting, and I'm talking into her ear. And so I started toning in different places in her body, and she eventually started pointing to all, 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 all the
Lat.
Doroczna wystawa Dni Rolnictwa tutaj w Poświętnym, w Płońsku jest takim jawnym dowodem, jak olbrzymi postęp dokonał się w działalności rolniczej, jak świetnie wyglądają hodowle, jaka jest wysoka technologia i zarówno jeśli chodzi o sprzęt, jak i o wszystkie metody upraw, jak rozrasta się wystawa, co jest najlepszym dowodem, ile ludzi zajmuje się kwestiami związanymi z rolnictwem. Tak więc naprawdę gratuluję wszystkim organizatorom Dni Rolnictwa w Płońsku, bo jest to dowód na to, że co roku ta wystawa jest lepsza.
No właśnie, Instytut Uprawy, Nawożenia i Gleboznawstwa od lat współpracuje z ośrodkami doradztwa rolniczego. Z Mazowieckim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego układają nam się tutaj dobrze wzajemne stosunki. Pracownicy często przyjeżdżają na nasze warsztaty naukowe, na seminaria, na konferencje. Stąd my przyjeżdżamy na tego typu święto, jak jest dzisiaj, czyli Dni Pola, na których możemy zaprezentować swoje wyniki naukowe. Możemy bezpośrednio dotrzeć do tych, tego, tej grupy rolników, producentów rolnych, którzy są bezpośrednimi beneficjentami naszych wyników badań i w ten sposób możemy dokonywać tego przekazu, transferu wyników badań naukowych.
Mazowieckie Dni Rolnictwa są okazją też do zaprezentowania się produktów regionalnych, lokalnych i tradycyjnych. Tradycyjne są oczywiście wytwarzane metodą niezmienioną od co najmniej dwudziestu pięciu lat, z najlepszych surowców. No mamy serki, mamy wędlinki, mamy miody tradycyjne, chlebek pieczony, także głównie mamy na stole produkty, które zdobyły wyróżnienia, nagrody, są wpisane na listę produktów tradycyjnych, zdobyły też perły, czyli najwyższe nagrody w konkursie Nasze kulinarne dziedzictwo Smaki Regionów. Także zachęcam. Smacznego.
Meanwhile, the music's going on. You know, there's a guitar player and a keyboard player and a harmonium player, and they're all chanting, and I'm talking into her ear. And so I started toning in different places in her body, and she eventually started.
Stoimy przed maszyną, która w tym roku otrzymała tytuł hit targowy siedemnastych Mazowieckich Dni Rolnictwa. Jestem z prezesem firmy i oddaję głos, żeby coś pan powiedział o tej maszynie. Dlaczego właśnie ona dostała ten hit targowy, za co ona dostała ten hit targowy? Bardzo prosimy.
Maszyna, która w tym roku uzyskała tytuł hitu targowego, jest to sieczkarnia marki John Deere osiem tysięcy serii. Jest to najnowsze dziecko, jeśli chodzi o sieczkarnię. Dlaczego ona zdobyła tytuł? Jest po prostu w swojej klasie nieporównywalna z innymi maszynami. Ma bardzo ładny design, wysokiej jakości, no i parametry, które osiąga, są naprawdę zadowalające. Poza tym no, jest dużo innowacyjności w tej maszynie. Automatyczne prowadzenie rury wysypowej, sama pilnuje przyczepy, sama prowadzi się satelitarnie i oprócz tego no, ma silnik od mocy trzystu osiemdziesięciu do ośmiuset pięćdziesięciu koni mechanicznych. Jest bardzo wydajna.
Panie prezesie, czy uzyskanie tytułu hitu targowego pomaga w sprzedaży takiej maszyny?
No tak, Ta nalepka hit targowy wzbudza zainteresowanie i dzisiaj mieliśmy wielu klientów, którzy się interesowali tą maszyną i mamy umówionych klientów na spotkania w następnych dniach indywidualnie z klientami.
Czyli, czyli ja życzę podpisanych umów sprzedażowych na tą maszynę.
Bardzo, bardzo udana impreza i bardzo udany ten konkurs, bo naprawdę widzę, że zainteresowanie wzbudza u klientów.
Dziękujemy bardzo i jeszcze raz gratulujemy.
Dziękuję.
Dostaliśmy w tym roku tytuł za najpiękniejsze stoisko, tak? Czy najładniejsze stoisko. E, bardzo się cieszymy z tego wyróżnienia. E, staramy się jak możemy. Z roku na rok powiększamy obsadę liczebną i załogi, tak też i maszyn, i powierzchniowo coraz więcej. Dziękujemy organizatorom za, za to, że możemy się tutaj wystawiać. Myślę, że co roku jest dla nas tutaj dużym takim atutem to, że zdobywamy coraz więcej kontaktów, coraz więcej klientów się u nas pojawia i tych, którzy u nas kupują, i tych nowych potencjalnych klientów. I cóż, no i będziemy się na pewno tu wystawiać za każdym razem co roku, ponieważ dla nas, jako firmy działającej tutaj lokalnie, jest to najważniejsza impreza.
Chciałem bardzo serdecznie Państwu podziękować za udział w siedemnastych Mazowieckich Dniach Rolnictwa i już dzisiaj bardzo serdecznie Państwa zaprosić na osiemnaste dni za rok Mazowieckie Dni Rolnictwa, tu w Poświętnym.